Cześć, z tej strony Bogna, fizjoterapeutka. W tym wideo chcę Ci pokazać kilka prostych ćwiczeń na ból karku oraz chcę zaprezentować, jak można zatejpować kogoś przy pomocy właśnie tych gotowych już tejpów, żeby zwiększyć jeszcze efektywność ćwiczeń. A więc zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie to ucho do barku, czyli przyciągnij prawe ucho do prawego barku i uważaj, żeby nie podnieść tego barku, ani żeby nie podnosić też tego barku, żeby sobie nie pomagać w ten sposób, nie? Czyli po prostu poczuj pięknie to rozciągnięcie całej bocznej strony. Jeżeli chcesz, możesz do tego jeszcze wyprostować rękę i ciągnąć wzdłuż osi kończyny, czyli w tym przypadku w dół. I pięknie rozciągać. Ok. I druga strona. Teraz drugie ucho do lewe ucho do lewego barku i przeciwna ręka może jeszcze pociągnąć do ziemi. Oddychaj spokojnie. Pięknie. I teraz znowu druga strona na spokojnie. Jeżeli chcesz, możesz też to pogłębić w ten sposób, czyli trzymasz tutaj e, dłonią głowę i leciutko dociskasz głowę do, do tego barku. I oczywiście jednocześnie możesz też z tą ręką. Wtedy to jest już naprawdę mocny stretch. Ok. I druga strona. I oczywiście, jeżeli odczuwasz coś więcej niż tylko rozciąganie, czyli na przykład ból, to lepiej nie dochodzić do tego momentu bólu, tylko zatrzymać się w tej strefie, gdzie jeszcze czujesz, gdzie już czujesz dyskomfort, ale jeszcze nie ból, nie? Czyli jeżeli na przykład tu zaczynam odczuwać ból, to robię to ćwiczenie tylko do tego momentu. Hyc, hyc. Ok. I wtedy już bez pogłębiania. Ok. Drugie ćwiczenie. Yy, teraz pokażę drugie ćwiczenie i później połączymy pierwsze z drugim. Więc zaczynamy od, to będą skłony szyi. Zaczynamy od cofnięcia brody. Następnie dociskamy ją do mostka. Hyc. Jak najbliżej. I następnie wracamy krąg po kręgu i odpuszczamy brodę. Czyli najpierw cofamy brodę maksymalnie, robimy dziesięć podbródków i następnie ją rolujemy do mostka. Mhm. I tu się pięknie wszystko rozciąga. I krąg po kręgu z powrotem. Ok, to samo ćwiczenie można zrobić na leżąco i wtedy ono oprócz tego, że będzie rozciągać, będzie miało też, yy, będzie też wzmacniać mięśnie głębokie szyi, także zobaczcie.
O, tak, cofam brodę i następnie roluję krąg po kręgu do mostka. Cały czas to jest ważne, żeby właśnie nie odpuścić tutaj tej brody, tylko cały czas ją trzymać mocno dociśniętą. Ok, i trzymamy tak kilka sekund i krąg po kręgu odkładamy. Ok, zróbmy tak jeszcze raz. Możesz zrobić tego nawet dziesięć powtórzeń. No może zacznij od pięciu. <laughs> Ok, i pięknie wtedy się wzmacniają mięśnie głębokie szyi, które y, przydają nam się, no przydają się. <laughs> Dobra, y, i teraz zrobimy połączenie pierwszego i drugiego ćwiczenia, czyli cofam brodę, dociskam ją do mostka i teraz pomaluteńku przechodzę do ćwiczenia numer jeden, czyli ucho do barku. I po drodze rozciągałam całą tą, całą tą przestrzeń i następnie przechodzę pomalutku do drugiej pozycji ucho do barku. I pomaluteńku poczuj, jak rozciąga się każde włókienko. Cudownie. Dobra, to teraz pokażę na Romanie, jak zaplastrować komuś kark. Plastrowanie, czyli taping, jest fajną metodą wspomagającą fizjoterapię. Polecam Wam też szczególnie mm, paski, ponieważ są już specjalnie pocięte. Normalnie tejpy przychodzą w rolkach i trzeba je samemu sobie przygotowywać, więc cały proces jest bardziej skomplikowany. A kiedy dostajesz już takie gotowe i w jednym opakowaniu dostajesz osiem gotowych pociętych tejpów jednego i drugiego rodzaju, to, to po prostu cały proces jest dużo łatwiejszy. I jak to robimy? Najpierw mm, przerywamy tejpa w tak zwanej bazie, czyli zawsze początek i koniec tejpa jest bez napięcia kładziony, a środek tejpa rozciągamy. Więc tak, przyklejamy mm, bazę tejpa na kręgosłupie mniej więcej na wysokości łopatek. Hyc.
Na wysokości początku łopatek. Ok. I teraz ym, prosimy, prosimy osobę, którą chcemy zaplastrować, aby pochyliła głowę. Hyc. I teraz tak. Odkręcasz ten, ten papierek tylko do tego momentu, kiedy, ym, kiedy jeszcze nie dotykasz palcami kleju końcówki tejpa. Tu przytrzymujesz i tu naciągasz na siedemdziesiąt procent ten plaster. Doklejasz, przyklepujesz i końcówkę tejpa bez napięcia. I troszkę trzeba rozprasować. Pięknie. Drugi kawałek tak samo. W ten sposób łapię i naciągam na siedemdziesiąt procent, doklejam i końcówka bez żadnego napięcia. O, pięknie. I jeszcze drugi pasek różowy. Zginam na pół, przerywam na środku. To będzie inna aplikacja. Teraz w ten sposób przygotowuję się do naklejenia. Naciągam na jakieś siedemdziesiąt procent, czyli tak mamy sto procent, czyli naciągam gdzieś na tyle. I doklejam tu, gdzie kończy się baza, troszkę wyżej, tak żeby tu było już widać to rozdwojenie. Doklejam środek i końcówki lekko zaokrąglam na barki i końcówkę właśnie bez żadnego napięcia. Hyc. I tu tak samo.
Te gotowe tejpy możecie dostać w sklepie orteo kropka p l i specjalnie dla widzów tego kanału jest link ze zniżką, który znajdziecie w opisie pod filmem.
Mam nadzieję, że te ćwiczenia i plastrowanie było dla Ciebie przydatne. I tyle. Oby wszystkie istoty były szczęśliwe i do zobaczenia w następnych filmach.